Witam Państwa serdecznie na koncercie galowym Ryki w hołdzie bohaterom.
Bardzo się cieszę z tak dużej frekwencji. Razem możemy świętować sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Koncert galowy zapoczątkowaliśmy przed laty właśnie w pierwszej edycji nie, programu Niepodległa, który realizowaliśmy i realizujemy do dziś. Jest to nasza czwarta edycja, jesteśmy z tego bardzo dumni jako instytucja kultury.
Przed Państwem za chwilę będą występy laureatów Gminnego Przeglądu Piosenki Patriotycznej pod honorowym patronatem burmistrza Ryk Jarosława Żaczka.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas.
I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi byłaś droga.
Zapraszam. Grzegorz Wilk przy akompaniamencie Jacka Szwaja.
Na nich ludzie, którym pismo mówi, gdy tysiączne ominiesz zaklęcie, na posłusznym smoku jeździć będziesz.